Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zaczniemy sobie serię Minecraft na PS4. I możemy zagrać w starego, chociaż nie. Starego Minecrafta nie będziemy grać, zagramy w nowszego. Nowy serwer. Tego nie będziemy grać. Fajne to jest, ale na razie tego nie zagramy. Mój świat. Dajmy na to you and two. Ok. Wariant dla graczy członek, pokaż współrzędne. Wszystko jest. Co najwyżej chciałbym jeszcze zachować ekwipunek, ale dobra. Twórz świat. Mam nadzieję, że przynajmniej się nie zrespię na jakiejś bezludnej wyspie. To Hagi Wagi jest. Szybciej, o. Dobra, jakoś ujdzie. Jak zobaczcie, mam nawet mojego starego skina z starych serii Minecraft na telefonie, jeśli ktoś pamięta. Na przykład seria klipy z Zuzanną. To uzyskałem go na koncie Microsoft. Na PlayStation mi działa, na telefonie nie. No, świetnie. Popieram. Dobra. Zejdźmy sobie delikatnie. I zbierzmy drewno. Tylko poczekajcie chwilę, muszę sobie przyciszyć telewizor. Jakoś tak, o, żeby się nie odbijało. Dźwięk do mikrofonu, tak jak było w autach. Dobra. Okej. Chwilka. O. Gdzie była ta świnka? Świetnie, już ją zgubiłem. Tylko jeszcze mam do was pytanie. O, dobra. Zanim to szybko tutaj nią. No nie chcę mi się niszczyć drzewa. O, trzy od razu. Nice. Może nawet na łóżko uzbieram wełnę. O, podwójne drzewo XD. Boże, początek przygody, a już będę miał zapasów na tydzień. Robi wrażenie.
Niedługo może nagram coś z Gang Beastsów lub Rocket League. Albo normalny film z Brawlhalli zamiast tylko live'y. Dobra. Dobra, to mi chyba na razie starczy, tylko sprawdziłbym, czy w pobliżu... O, dwie jaskinie, dobra. Chociaż to jest chyba jedna. A ja się już tutaj ucieszyłem, że to są dwie. Dobra. Weźmy na razie ten crafting. Przydałyby mi się dwie owce. Tam jest osioł. Mam nadzieję, że chociaż doskoczę. O. Ej, X mi nie zadziałał, kiedy skoczyłem XD. Dwie świnie nagle się tu zrespiły? Przed chwilą ich tu nie było. A to dziwne. Tacha dwa dropa. Co, też trzy? A ty ile drop? No ta już dwa, ale ja. O nie, mała krówka. Nie mam niestety nic dla niej. Dobra, czy mogę prosić o jakąś większą, no w sensie bardziej taką jadalną zwierzynę? Klasycznie minecraftową. Ja na styk mam stack. Tu już muszę się podbudować. Ja pierdzie. No świetnie, jeszcze mi się źle klocek postawił. Dobra. No, co wioska? No ja nie mogę. Niestety nie mam dla ciebie nic, owieczko. Przepraszam cię. Dobra. Nie no, ja idę do tej wioski, no. Może nawet golema zabiję, żeby mieć żelazo. Tak, wiem, że dostaję obrażenia, nie musicie mi mówić. W komentarzach później. O! Chociaż to są chyba rodzice tej małej krówki, ale nie wiem. Nie, bo ona była tam daleko, więc raczej to nie ona. Dobra, czy tam jest... Tam jest pająk, dobra. To zanim ten na niego pójdę, uzbieram kamienia na itemy lepszym. Ciekawe, ile ten filmik będzie trwał. No nie, palni. Ja pierdzielę, póki co mam szczęście tutaj. Ale bez keep inventory to może być ciężko.
No bardzo bym prosił o chociaż pół staka kamienia. Dobra, mój kilof pociągnie jeszcze dalej. Da, tam już są moby, to tam raczej nie mogę pójść. Tu później wrócę, tylko wezmę sobie na mapce. Wezmę sobie do drugiej ręki. Da, teraz musimy wejść. No halo, czemu nie mogłem się przez chwilę ruszyć do przodu? Świetnie, tylko sobie deski marnuję. O, dwie owce. Chociaż nie jedna. Już myślałem, że dwie. O, węgiel tam jest przy okazji, to bardzo dobrze. Ło chłopie. Miecz. Tfu, czemu powiedziałem miecz? Miedź. No halo, czemu mi klik nie działa? Węgiel jest tu. To muszę tutaj podbudować. A świetnie, znowu mi się źle klocek postawił. Polecam. Dobra. Let's go. Muszę wykopać tyle, ile mi kilof pozwoli. Chociaż widzę, że on już za długo to nie pożyje. Dawaj. Dobra, w sumie na razie tyle węgla wystarczy. Kura. Zobaczmy, co takiego... <laughs> O, owca ostatnia już brakująca. To się bardzo dobrze składa. No jeszcze jeden hit, no. Ups. To była chyba jej rodzina. Dobra, jakieś skrzynki bym tu szukał. O, łóżko. Aha, jestem idiota, to po co ja zbierałem tą wełnę? No nie. Ja to łóżka na razie nie potrzebuję. Poszukałbym jakiegoś domku ze skrzynią. Ale póki co żadnego tu nie widzę. No czy mogę tu prosić jakąś skrzynkę? Ja nie mogę. Wioski na tym biomie są zawsze bardzo biedne.
Tu nic nie ma. Tu może coś będzie. O, jest! <laughs> Aha, sam chleb. Sam chleb to sobie wezmę jeden. Już go może zjem. Dobra, to sobie przeszukamy tą wioskę na następnym odcinku. Zrobię lepsze itemy. A, świetnie, mikrofon mi nie działał, dopóki go nie podpiąłem z powrotem. Nie wiem czemu, ale dopiero wyskoczył komunikat, że jest dźwięk z mikrofonu dodawany do nagrania. Ja pierdzielę, to jest coś dziwnego. No, sam chleb, sam chleb i samorodki złota. Wezmę dwa, żeby ten wieśniak nie był aż taki biedny. Ale dziwi mnie fakt, że tu golema nie ma. Choć może po prostu go jeszcze nie spotkałem. Tu się na razie osiedlę na jego domku. Patyki. Chcę siekierkę, kilof. Tego nie potrzebuję. To syf. Piecyk bym jeszcze zrobił. O nie, tam biją moich nowych przyjaciół. A zombie tam oczywiście stał. No i już. Mam bardzo mało życia. Muszę tam jakoś się wspiąć i go zabić. Żegnam pana. No shit. Ja chyba już lepiej skraftuję. Położę jedno gdzieś tu. A, świetnie. Dobra, plan B. Szkielet pewnie we mnie strzelił. O, tylko sobie jeszcze tutaj podłożę. O. No. No i teraz się zjaraj ta. No, no ten się nie spali, no. Shit.
Aha, fajnie. Nie. Boże, no dlaczego? Nienawidzę tego. Z ilu ja kratek spadłem, że uderzyłem od ziemi zbyt mocno. To były 2 lub 3. Nie, reszta mechanika Minecrafta mnie tak wkurza. Też musiał się trafić akurat zombie w hełm. Obym chociaż znalazł te itemy. Wpadka, dawno nie grałem w Minecrafta, przepraszam. Ja pierdzielę, no nie chce mi się odrabiać itemów, no błagam. I dobrze, przynajmniej nie muszę szukać tego na drugim końcu świata bez mapy. Bo te kordy to tutaj są, to są śmiech na sali. To pokazuje tylko, na jakim obecnie jesteś klocku. Te kordy już na wersji PC są lepsze. No i gdzie ja spadłem? Gdzieś tam. Na górnych tych. Niedaleko gdzieś właśnie zeskoczyłem. I się zabiłem przy okazji. Super, no dokładnie taki miałem plan. Ej, no gdzie ja... O, tu, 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 tu. A jeszcze niechcący czat włączył. Wszystko? Nie, tu jest jeszcze... <gasps> Żelazo! XD. Musimy zginąć, żeby znaleźć tutaj żelazo? No i git. 5 żelaza tutaj mam. Więcej. No, fajnie. Dobra. Mały kotek, ale nie mam rybek. Ale teraz moje pytanie brzmi, gdzie jest ten domek, gdzie miałem położony crafting? O, to tu. Ej, nie, jest golem. To czemu ja go nie widziałem wcześniej? Skraftuję później coś z tego żelaza. Czekaj, czy tym razem to działa? Nie. To jak ja mam, kurde, zrobić ten trofeum? Ulecz głód jedząc nie mięso. No, uleczyłem głód jedząc nie mięso, kiedy miałem efekt i kiedy nie miałem efektu, to bo mi zadziałało. A i tak nie dostałem trofeum. To czy ktoś może mi wyjaśnić, jak to w końcu działa? Dobra, przepalmy na razie trochę tego. Teraz żelazo.
No, to ja na razie wam już dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się. Cześć!
PlayStation.